Hej, wiesz o tym, że to ty decydujesz, w jakie szufladki kobieta może cię wrzucić? Ja studiując psychologię, pamiętam, że gdy przyjeżdżaliśmy tam na różnego, były takie obozy 2 razy do roku, pełno ludzi z całej Polski przyjeżdżało i w Wiśle były tam zajęcia i ja tam miałem, jak zawsze, różne szufladki, byłem w różny sposób zaszufladkowany. Ale ja <laughs> byłem temu wdzięczny, ponieważ osoby, które mnie za bardzo nie interesowały, ich opinia na mój temat po prostu, jakakolwiek by nie była, była kompletnie dla mnie nieistotna. Tam było jedna z opinii to była bardzo zwariowany, druga opinia była, czyli przeciwieństwo, bardzo spokojny, trzecia, że ja chyba wolę, chyba chłopcy mi się podobają, no bo nie jestem zainteresowany kobietami, które mi się nie podobają i <laughs> nie podobają mi się, no i nie tańczę z nimi, no to te kobiety właśnie taką opinię wydawały. A jeszcze jedna opinia, że straszny kobieciarz i ten. Więc te opinie były jedne przeczące drugim i to zależy, kto pytał, kto mówił i kto w ogóle <laughs> wypowiadał się na ten temat. Ja oczywiście do każdej opinii podchodziłem z uśmiechem, z lekkim uśmieszkiem na twarzy. W ogóle mnie to nie interesowało, bo wiedziałem, jaką jestem osobą i jaki jestem, a tak naprawdę te osoby, które wydawały najczęściej tą opinię, ta opinia była w ogóle te osoby mnie nie znały, to przede wszystkim, w ogóle nie miały bardzo często przyjemności nawet rozmowy ze mną, a opinia ich była taka czy owaka. Dziewczyny, które mówiły, że jestem nieśmiały, to te, które prosiły mnie do tańca, a ja z nimi nie tańczyłem, ale one mi się kompletnie nie podobały i nie miałem przyjemności tańczenia z nimi. Tak samo te kobiety, które mi się kompletnie nie podobały, prosiły mnie do tańca, tak samo wypowiadało się, nie no, on chyba woli chłopców, no bo w ogóle jaki trzeba mieć tupet, gdy nie ma się wyglądu zewnętrznego i według mnie również nie ma się nic takiego do zaproponowania akurat ciekawego dla drugiej strony, przynajmniej dla mnie. Nie była ta osoba ciekawą w ogóle osobą, jeszcze do tego nieatrakcyjną dla mnie, bo dla ciebie być może była, ale dla mnie była nieatrakcyjna wizualnie i jeszcze do tego nie była ciekawą osobą. I ta osoba <laughs> prosi mnie do tańca, gdzie ja nie mam przyjemności ani przebywania z nią, ani na nią patrzenia po prostu, bo wolę w tym momencie patrzeć na atrakcyjną kobietę, ewentualnie porozmawiać z kimś ciekawym, z kimś interesującym, z kimś, kto po prostu przy kim usta mam otwarte w ten sposób, a nie przy kimś, kto mnie po prostu nie interesuje. Jeszcze jak patrzę na jego buzię, po prostu ona mi się nie podoba.
Więc ja zawsze wolałem wybrać albo ciekawą osobę, albo ładną osobę, z którą będzie mi się przebywało. Miałem taki swój styl i <laughs> takie swoje podejście do życia. I wielu osobom to się nie podobało, nie podoba i nie będzie podobało nigdy i te osoby będą na twój temat wydawały takie i owakie opinie. Również to można zaobserwować na wielu moich filmach, które nagrałem dotychczas, gdy podchodzę do atrakcyjnych kobiet. Atrakcyjne kobiety w większości przypadków, na 10 bym powiedział 8, 9, są bardzo miłe, bardzo sympatyczne i dlatego nie należy się ich bać. Przynajmniej dla mnie, to jest moja perspektywa patrzenia, a te mało atrakcyjne, te, do których bym nigdy w życiu nie podszedł na żywo, tylko po prostu robię to czasami ze względu, <laughs> żeby sobie robić jaja na filmach, to te osoby po prostu mają spojrzenie w ogóle jakbym był UFO bardzo często, jak w ogóle szok, że ja w ogóle mam czelność do niej podchodzić, że ona jest taka, a nie inna. Więc to jest taka moja perspektywa oczywiście patrzenia, którą chciałem wam przedstawić, żebyście przenigdy nie przejmowali się opiniami jakichś tam osób, które i w ogóle przede wszystkim was nie znają. Po drugie, te osoby nie pomogą wam zapłacić rachunków. Po trzecie, zawsze będą was krytykowały, czy inne osoby krytykowały, ponieważ same są niedowartościowane, same nie mają własnego życia, tylko mogą żyć życiem innych. No i to też świadczy o tym, że są bardzo nieszczęśliwymi ludźmi. A skoro są nieszczęśliwymi ludźmi, to nie przebywajmy po prostu z nimi, idźmy swoją drogą. I pamiętaj o tym, że to zawsze od ciebie będzie zależało, w jaką szufladkę ktoś cię wsadzi. Ja kiedyś to wyjaśniłem mojemu koledze, który mówi, wszystkie dziewczyny u mnie w klasie się nie lubią, nie? A ja mówię, to zapraszam, pokażę ci prosty test, jak będą mnie bardzo lubiły. A nie lubiły mnie tylko z tego powodu, ponieważ nigdy im nie mówiłem cześć, bo one mi się nie podobały i nie uważałem ich <laughs> za osoby interesujące. Ale gdy podszedłem, porozmawialiśmy z nimi, z tym moim kolegą, 15 minut, było bardzo miło, bardzo sympatycznie. One od razu odpowiedziały, ale ty jesteś fajny, nie wiedziałyśmy, że jesteś taki fajny, taki miły, taki sympatyczny, taki i owaki. I po prostu od razu była zmiana zdania na mój temat. Ale już na drugi dzień, gdy nie powiedziałem im cześć, w tym momencie <laughs> znowu była zmiana, że jestem taki i owaki. Więc opinią możemy manewrować sobie od tak, tak i owak. I pamiętajcie o jednej rzeczy, bo z tym bardzo dużo ma problem w dzisiejszych czasach. To jest w ogóle jeszcze największym paradoksem tego wszystkiego, żebyście się nie przejmowali tym, co ktoś o was powie. Oczywiście wiele rzeczy można wziąć do siebie, poprawić, jeżeli faktycznie ktoś mówi kompetentnie, mądrze i to jest interesująca osoba, ale nie przejmujcie się jakimiś tam pierdołami na wasz temat, które mówią osoby kompletnie niekompetentne i takie, które Ja bym tylko spojrzał tak i poszedł w drugą stronę. <laughs> Nawet nie byłbym w stanie powiedzieć zdania na jej temat, ponieważ byłoby mi szkoda czasu. I jak zawsze się dziś pozdrawiam Was z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek. Gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń akademia-dm.pl. Zapisz się już teraz. Trzymaj się ciepło. Hej!